Cześć, witam Was serdecznie na kolejnym mini spotkaniu. Tym razem jest to spotkanie poświęcone testowaniu robota pod poziomy Aqua. Robot reakcyjny w dwóch modelach, A i B. Model A to jest reakcja na poziom Aqua w czasie trwania poziomu i model B zawarty w tym samym robocie, który pozwala rozgrywać reakcję na poziom po jego zakończeniu. Żeby zacząć z nim pracować, trzeba go będzie najpierw pobrać dane historyczne, wsadowe i umieścić je w odpowiednich katalogach. Za chwilę pokażę Wam, jak to zrobić. Po pierwsze, musicie wejść na stronę deepmarketlevel.com lub stronę jednego z partnerów i zalogować się do swojego konta klienta. Klikamy w prawym górnym narożniku login, wpisujemy adres mailowy i hasło do konta i logujemy się w panelu. W zakładce Downloads znajdziecie wszystkie potrzebne pliki, między innymi te, które będą nam potrzebne do przeprowadzenia testów historycznych. To, co będzie nam potrzebne, to plik EA robota i mamy tutaj wersję pod MT4 oraz pod MT5. Mamy plik z danymi historycznymi Aqua Test File od lipca 2021 roku do połowy czerwca roku 2022. Jego również pobieramy oraz możecie pobrać instrukcję w języku polskim do tego robota. Wszystkie te pliki zapisały się nam w katalogu Downloads. Po pobraniu danych przechodzimy do naszej platformy, otwieramy File w górnym menu, Open Data Folder, wchodzimy do katalogu MQL5 bądź MQL4, jeżeli korzystacie z platformy MQL4. Następnie w katalogu Experts umieszczamy nasz plik EA.
W katalogu Files również umieszczamy nasze dane. Dane te spakowane są w katalogu zip. Kopiuj. Żeby tester strategii działał prawidłowo, musimy zrestartować platformę handlową. Platforma uruchomiła nam się ponownie. Następnie wybieramy Single i teraz w ustawieniach wybieramy naszą strategię, wybieramy symbol, wybieramy interwał, okres, w którym chcemy testować nasze dane. Dla przypomnienia, nasze dane są od 1 lipca do połowy czerwca, czyli prawie rok. Na początek przetestujemy go od 1 lipca do 1 sierpnia. Tutaj wybierzemy 1 minuta open, high, low, close, czyli nie będziemy mieli każdego tiku testowanego, żeby to trwało jednak troszeczkę krócej. Do testów wstępnych w zupełności nam to wystarczy. Kwota 10 tysięcy dolarów, lewar 1 do 100. Ważne jest, aby włączyć tutaj ten checkbox, po to, żebyśmy mieli wizualizację i podgląd tego, co dzieje się na wykresie. Tutaj mamy ustawienia parametrów dla naszego EA, ale zanim do tego przejdziemy, to istotne będzie, żeby zasilić go danymi. Jak widzicie, tutaj jest euro USD. Musimy zrobić następującą rzecz. File, Open Data Folder. Wchodzimy do naszego katalogu Files. I teraz otwieramy nasz plik test file w notatniku. Domyślnie będzie on miał dane z AUD USD. Ponieważ my chcemy to testować na euro USD, to robimy następującą rzecz. Edit, Select All, Delete, czyli usuwamy zawartość pliku test file, otwieramy plik z danymi z euro i tutaj również kopiujemy i wklejamy te dane do naszego pliku test file CSV. Zamykamy to okno. Jednocześnie będziemy odpytani, czy mamy zapisać zmiany. Oczywiście potwierdzamy i zamykamy plik źródłowy z euro USD. I teraz, jeżeli dane, tutaj mamy testowo ustawiony jeden i drugi wariant, czyli wariant A i B, jako warianty wyłączone. Żeby którykolwiek z nich zaczął działać, musimy ustawić mu false na true. I abstrahując wszystkie inne ustawienia, o których więcej informacji, co one robią, znajdziecie w instrukcji obsługi. Tak, tutaj tych parametrów troszeczkę jest. To wystarczy, że nanieśliśmy tutaj true. Klikamy start, otwiera nam się nowe okno. U mnie jest ono dość szybkie, to ja je sobie na chwileczkę zatrzymam. I teraz tak, warto sobie takie okno powiększyć. Na pewno warto powiększyć sobie tutaj tę listę zleceń, żebyśmy widzieli, co robot robi. No i możecie świeczki powiększyć bądź pomniejszyć w zależności od potrzeb. I to, co na pewno warto zrobić, to kliknąć Ctrl Y, włączyć sobie separatory okresów, żebyście wiedzieli, w którym miejscu jesteście. Odpalamy wykres dalej, no i patrzymy, co robot robi, w jaki sposób rozstawia zlecenia, czy robi to zgodnie z naszymi założeniami, czy może wymagana byłaby jakaś korekta. Jeżeli pojawiają nam się takie czerwone obszary, to znaczy, że jesteśmy na potencjalnym stop lossie. O, zatrzymam. I jak widzicie, coś tam zbieraliśmy na plus, ale również mieliśmy stop lossa.
Nasz balans na koncie spadł poniżej depozytu. Poniżej 10 tysięcy. Takie rzeczy też się zdarzają i jeżeli mamy taką sytuację, to warto zatrzymać to, co zrobiłem przed chwilą, robota i zobaczyć, co takiego się wydarzyło, że wylecieliśmy na stop lossie. Spójrzcie, tutaj podczas danych, bo jest ten ruch taki dość gwałtowny, wylecieliśmy na stopie. Jakie są rozwiązania? Albo nie handlujemy wtedy, kiedy są newsy, czyli wyłączamy robota. Od tego macie tutaj ten przycisk Trading on Off. Jeżeli go wyłączycie, to robot nie będzie wtedy pracował, za wyjątkiem, i to bardzo ważna informacja, zleceń czy siatek, które zostały już wcześniej zawarte. Na testerze tego nie uruchomimy w ten sposób, ale w przypadku normalnego handlu na rynku możemy wyłączyć robota i wtedy on nie będzie rozkładał nowych siatek, ale będzie zamykał wszystkie siatki, wszystkie zlecenia, które zostały wzięte do jakichś wcześniejszych poziomów. Jeden wariant to było zrezygnowanie z handlu właśnie w takich momentach. Drugim wariantem będzie odsunięcie poziomu zleceń stop loss o tego typu wychylenie. Tutaj mamy, zobaczcie, około 80-90 punktów, czyli 8-10 pipsów. Zobaczymy, co dalej, jak będzie rynek zachowywał się dalej, więc odsunięcie tutaj w tym przypadku stop lossa wykluczyłoby nam stratę. Oczywiście, jeżeli odsuniemy stop lossa dalej, no to musimy mieć świadomość, że jeśli nam go trafią następnym razem, to i strata będzie większa. Popatrzmy, co robot robi dalej. Czy takie stop lossy się nam będą zdarzały częściej? Zaraz zobaczymy. Ja jeszcze trochę przyspieszę. Mamy tutaj kolejny potencjalny stop loss. Jak widzieliście, zapalała nam się tutaj czerwona lampeczka. No i ten stop loss jest cały czas gdzieś tam z potencjałem.
Na razie się jeszcze bronimy, ale o, właśnie zaliczyliśmy take profit jakiegoś zaległego poziomu. No i super. No i super. Większość z tych poziomów, poczekajcie, zatrzymam na moment. Spójrzmy. A to może była jeszcze jakaś inna siatka. Tutaj jedna siatka wisiała, zobaczcie. Mieliśmy cofnięcie i rozliczenie jakoś tak na samym dołku. I tutaj mieliśmy kolejną siatkę, tutaj tą rozłożoną. No i zaliczyliśmy take profit od tych pozycji tutaj. Co ciekawe, spójrzcie, że siatka zleceń była tylko i wyłącznie taka krótka. Możliwe było oczywiście dołożenie tych zleceń tutaj wyżej, przy czym należy pamiętać o tym, że wtedy i potencjalny stop loss, jeżeli taka siatka wylatuje, jest dużo, dużo większy. To jest kwestia dobrania optymalnej wielkości pozycji do charakterystyki rynku. I pamiętajcie proszę, że to jest tylko i wyłącznie narzędzie. I nie jest to narzędzie na zasadzie puść i zapomnij, tylko no, po prostu trzeba je monitorować, badać rynek. To narzędzie ma Wam pomóc, a nie wykonać za Was robotę. To oczywiście byłoby miło, gdyby ten robot pracował sam i zarabiał pieniądze, ale ja nigdy jeszcze nie spotkałem robota, który sam handlując zarabiałby pieniądze. Tylko i wyłącznie na plus. Charakter rynku się zmienia i należy go wtedy monitorować. Miesiąc się nam powoli kończy, więc i robot pewnie będzie powoli. A widzicie, tutaj była kolejna strata. A widzicie, kolejna strata przed chwileczką. Mieliśmy, gdzieś zaliczyliśmy tutaj stopa, dlatego że mieliśmy już powyżej 10 100, a spadliśmy w dół. Ok. Nie będę teraz szukał. Odpalicie zlecenia, powinno to u Was wyglądać dokładnie tak samo, więc będzie sposobność do znalezienia miejsca, którego ja nie znalazłem. I to był, słuchajcie, to był drugi stop loss.
I co mamy? Mamy zarobione powyżej 1% na jednym instrumencie, na EURUSD, na jednym setupie, jednym modelu, czyli reakcji na poziom Aqua w pierwszych 30 minutach każdego poziomu, zgodnie z ustawieniami, które mieliśmy w robocie. Zauważcie, że nasz wynik powyżej tego 1%, zaliczając w ciągu testowego miesiąca dwa razy stop lossa. Oczywiście wszystkie parametry dostępne w robocie możecie dostosowywać do własnego poziomu ryzyka oraz apetytu na zysk. Gdybyśmy chcieli przetestować te same ustawienia na innym instrumencie, robimy to w następujący sposób. AUD USD. Tutaj zmieniamy również na AUD USD. A jeżeli nie mamy tego instrumentu w karnecie, to Ctrl M, dodajemy go do listy naszych instrumentów i automatycznie on pojawi się również tutaj. Wszystkie inne parametry pozostają te same, ale zanim uruchomimy nasz tester, to musimy robota zasilić w dane. I teraz ponownie, jak to zrobić? File, Open Data Folder, MQL5, Files. Otwieramy plik test file w notatniku, zaznaczamy wszystko, kasujemy, tak żeby ten plik był całkowicie czysty. Otwieramy również w notatniku plik z danymi dla poziomów Aqua, dla AUD, USD. Zaznaczamy wszystko, kopiujemy i wklejamy do naszego pliku źródłowego test file. Zamykamy, potwierdzamy zapis pliku Zamykamy wszystkie zbędne okna i możemy uruchomić tester, tyle że tym razem na parze walutowej AUD USD. Jak widzicie, nie jest to jakaś bardzo skomplikowana procedura, ale warto zwrócić uwagę na kilka szczegółów, czyli na pliki w katalogu Files i ich nazwy. Dzięki takiemu modelowi tych stałych plików i stałej nazwy będziecie mogli testować również inne roboty, które niebawem pojawią się w panelu klienta. Będziecie mogli wykorzystywać własne modele decyzyjne z wykorzystaniem robotów, które Wam udostępniamy. W większości przypadków roboty udostępniane są nieodpłatnie, płacicie tylko za dostęp do danych. Ja na tą chwilę bardzo Wam dziękuję i mam nadzieję, że ten krótki instruktaż będzie dla Was pomocny. Cześć!